Hej, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj widzimy się w świątecznym vlogu. Będziemy ubierać choinkę, przyozdabiać troszkę mieszkanie, dlatego zapraszam Was na dzień z nami. Tak, mały się tu z Wami wita, zaraz Wam go pokażę. My sobie teraz od rana na spokojnie porządki świąteczne zakończone, czyli zjemy sobie śniadanko, potem mały pójdzie na drzemeczkę i właśnie mały jak pójdzie na pierwszą drzemkę, to chciałabym ubrać y, lampki na choinkę, bo wiecie jak to z małym, to jednak te lampki, te sznury, żeby się tu nie kręcił, on bardzo wszystko lubi podkradać, <laughs> także żeby nam tutaj nie nabroił. Ja mam nadzieję, słuchajcie, ja słyszę, że ja mam taki sobie głos, bo jestem troszkę przeziębiona, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Także zapraszam Was dzisiaj na dzień z nami, jeszcze raz powtórzę i widzimy się za chwilkę. Dzień dobry, kawalerze. Przywitaj się ze wszystkimi pięknie. Halo, halo. Dzień dobry. Idziesz do mamy, ty już tak pięknie chodzisz. Ojeju, jeju. Jak wspinam się, jak zdo... O! Pokaż wszystkim, co ty to zrobiłeś. Pokaż ty to wszystkim. Usiadłem sobie, tak? Usiadłem sobie. A ty pierwszy raz widzisz tą dużą kamerę przy nagrywaniu, tak? Idziemy robić kawkę dla mamy i kaszkę dla ciebie, tak? I będziemy, uśmiechnij się, halo, halo, o, kradzież kamery. Najadłeś się, perełko? Tak? A co to tu za stopa? Co to tu za stopy małe? Stopy, gili, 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 gili. Idziemy się bawić? No oczywiście, że idziemy. Jestem, kochani, będziemy ubierać tą malutką naszą choineczkę. Mamy niestety tylko taką małą, bo mamy na nią miejsce tylko tam w rogu i teoretycznie mogłaby być wyższa i stać bezpośrednio od ziemi, ale wtedy wiecie, od dołu byłaby bardziej rozłożysta i po prostu mogłaby tam dotykać tego kaloryfera i tak dalej. A tak też nam się bardzo podoba, fajnie się prezentuje. Na ten stoliczek bezpośrednio mam tutaj gdzieś, o, taką jakby serweteczkę.
Ona jest z takiego materiału jakby worek taki na ziemniaki, jak u nas się to mówi. No i ubierzemy sobie teraz lampki. Mam też takie ozdoby, żeby przykleić na okna. Także myślę, że przywiesimy właśnie te lampki, powiesimy te ozdoby na okna i potem zobaczymy. Tu już mam wszystkie sprzęty przygotowane. To jest nasze, słuchajcie, w zeszłym roku kupiliśmy takie pudło w Ikei i to jest nasze takie pudło, w którym są wszystkie rzeczy łącznie z lampkami, wszystko, co mamy na choinkę i po prostu wyciągamy to i mamy z głowy, nie musimy nic więcej szukać. A tu mam całą pozostałą resztę, tu mam tegoroczne takie nowe ozdoby, które mój mąż przyniósł z pracy. Także zbierzemy się do roboty. Mały sobie teraz śpi od dziesięciu minut. Mam nadzieję, że zdążę chociaż te lampki ubrać, zanim się obudzi, bo z nim to będzie ciężko. Także bierzemy się do roboty. Lampeczki, słuchajcie, powiesiłam. Teraz to się może tak super nie prezentuje, bo jest jasno w pokoju. Coś mi się tu wydaje tak tu pusto bez lampek, ale te lampki tu są. Wychodzimy z kadru. Mhm, to i tak wiadomo, że lampek się idealnie nie da, o, ale się nam nie chce sfokusować. O, idealnie się nie da, potem jak ją postawię drogą. Już ją, słuchajcie, sobie tak na stoliku ustawiłam mniej więcej, jak ona y, będzie sobie tam stała, bo tu mi się lampki skończyły, czyli tam będzie bokiem do kontaktu i tu będzie jakby przód choinki, tak też ją będę przyozdabiać, choć słuchajcie, my mamy tyle bombek dokładnie, ile jest gałązek na tej choince, także każda jedna gałązka będzie miała bombeczkę. Tylko właśnie zastanawiam się, czy już ją ubierać, czy czekać, aż mały wstanie. Myślę, że może teraz przygotuję sobie ozdoby na okno i zobaczymy, co dalej. Co to jest, Łukaszku? Choinka. Taka choinka, tak. Halo, halo. Dzień dobry. Pan mi wychodzi z kadru i z ostrości. Halo, Łukasz. Dzień dobry. Ja wiem, ty byś to chciał ściągnąć. Halo, cześć. Choineczka, słuchajcie, ubrana z naszym małym pomocnikiem. Pomocnik, napracowałeś się. Tu widzicie, mały się bawi reniferem, on sobie tu jeszcze stanie. Także ja już przeniosę teraz choineczkę tam, podłączę ją i mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie wyglądać. Tak, ozdoby na okna przyklejone, zaraz Wam wszystko pokażę. Tylko przestawimy choinkę.
Jestem, słuchajcie, ponownie. Nagrałam dla Was ten fragment z odwróconą kamerą i słuchajcie, wszystko było poza ostrością. Także nagrywam to teraz w lustrze, żeby widzieć, czy na pewno ta ostrość jest. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że y, choinka ubrana, ozdoby powieszone, także teraz bierzemy się za sprzątanie tego całego bałaganu, który sobie, słuchajcie, narobiliśmy. Bo przy ubieraniu choinki zawsze leży pełno brokatu i tych gałązek, nawet ze sztucznej choinki. Także zrobimy to, potem powiesimy pranko, bo już nam się wyprało. I potem widzimy się ponownie. Myślę, że będziemy się dzisiaj bawić. Taki, słuchajcie, luźny dzień. Obiad mamy zrobiony. Na spacerek nie idziemy, bo na siedemnastą chodzimy na roraty z małym, także nie ciągnę go dwa razy na to zimno, żeby nam się nie przeziębił. Tym bardziej, że coś ostatnio po nocy, jak wstaję, to tak sobie lekko pokasuje i tak jakby jakiś katarek ma. Także zobaczymy, mam nadzieję, że nic się z tego nie rozwinie, że to jest tylko kwestia centralnego ogrzewania, no bo i dorośli my jako też mamy z tym problem. Także widzimy się za chwilkę, jak już będziemy się bawić z małym. Halo, halo, to są od mamy lacie. O, jak się czule. Tak jestem zmęczony. Mama czkawkę ma. Ale mi wbijasz łokieć w łyd. Ała, ała! Hej, jestem ponownie. Mały poszedł na swoją drugą drzemeczkę, mamy godzinę trzynastą. I słuchajcie, nie wierzę sama w to, co się stało, ale mały zasnął sam. On ogólnie od urodzenia był dzieckiem, który albo zasypiał przy piersi, albo zasypiał na rękach. Od jakiegoś czasu próbowaliśmy go tak, wiecie, żeby sam zasypiał i wieczorem na nocne spanie, jak już go nakarmiłam piersią, to rzeczywiście udawało się, żeby zasnął sam. Natomiast w ciągu dnia na te drzemki to jeszcze nam to nie wychodziło. Ale dzisiaj, słuchajcie, udało się i się tak cieszę. Rano pierwsza drzemka jeszcze tak nie, odłożyłam go, ale się zniecierpliwił, a teraz bawił się, bawił, aż zasnął. Także ja mam teraz troszkę wolnego czasu, jedzonko dla niego już przygotowałam, potem Wam pokażę, co dzisiaj będzie wcinał, bo mamy troszkę problem z jedzeniem grudek, on tak jadł tylko te papki, papki i teraz tych grudek ma po prostu problem, ma taki odruch dość mocny, wymiotny. Ale co ćwiczymy metodą B L W, czyli mieszamy i papki, i metodę B L W. A teraz, jako że mam troszkę czasu, to pomyślałam, że spakuję prezenty. Tutaj mam prezent dla małego, słuchajcie, to jest taka lama. Strasznie mi się spodobała, oczywiście z Fisher Price'a. Ja nie wiem, co ja mam z tą Fish-, firmą Fisher Price, ale ja bardzo często kupuję od nich zabawki dla małego, bo one mi się wydają takie najbardziej sensowne. To jest taka lama, której możecie tu ściągnąć głowę. Nie wiem, czy ja to teraz zrobię.
Bo to jest tu jakoś, nie, to jest przymocowane, także ja tego nie wyciągnę. I możecie tą głowę wyciągnąć i to po kolei te każde koła wyciągać i potem nakładać, jak tu naciśniecie, to on będzie grał, ale nie chcę teraz tego robić z uwagi, że mały śpi. To jest taka seria zabawek, już Wam tu pokazuję. Sfokusuj się. Linkimals. Tych zabawek z tej serii tutaj jest, o widzicie, więcej. I jeśli będziecie mieli więcej tych zabawek, to one się jakoś tam, nie wiem, czy przez Wi-Fi, czy jak, ale one się łączą ze sobą i na przykład razem śpiewają i coś tam razem mówią. Także super. Na razie kupiłam mu taką lamę, ale właśnie zastanawiam się, czy mu jeszcze potem nie dokupić jakiegoś łosia, czy coś takiego. Także to by była zabawka dla małego. I tu słuchajcie, w tym pudełku mam prezent dla męża. Nie mogę Wam tego pokazać z uwagi na to, że on czasami moje filmy ogląda. Powiem Wam tylko, że to nie jest tej wielkości i to ten prezent nie ma takiego kształtu, ale po prostu muszę to tak spakować, bo jakbym podłożyła, po prostu to zapakowała w papier i położyła to pod choinkę, to on by zaraz wiedział, co to jest za prezent. Także tak pokombinowałam, żeby się od razu nie domyślił i schowam to w takie troszkę większe pudełko i zobaczymy, czy zgadnie, czy nie. Podejrzewam, że nie zgadnie, bo nigdy mu takiego rodzaju prezentu nie kupowałam i mi się wydaje, że się nie domyśli. Tak Wam się pokażę, mam nadzieję, że mnie widać. Prezent dla małego spakowany. Wiem, że on nie wygląda jakoś super, ale po pierwsze, słuchajcie, mały nawet nie wie, że to jest dla niego. On nawet nie będzie wiedział chyba, jak to rozpakować. Także najważniejsze, że jest zapakowany pod choinką, będzie pięknie wyglądał tak czy siak. Papier jest naprawdę, bardzo mi się podoba. Mam taki i mam jeszcze, Wam pokażę, taki srebrny. Kupiłam go w Pepco, strasznie mi się spodobał. W ogóle w tym roku miałam inną wizję oczywiście na kolory, jeśli chodzi o pakowanie prezentów, ale jak weszłam do sklepu i zobaczyłam te, to nie mogłam się oprzeć. Także będziemy teraz pakować prezent od męża. Tego Wam już nie pokażę, ale poczekajcie sekundkę, ja przyniosę Wam jeszcze pokazać ten kalendarz dla dziadków. Jestem. Nie wiem, czy mnie w ogóle, słuchajcie, widać, bo ja to tak nagrywam na ziemi, ale już Wam pokazuję. Pokażę Wam tylko okładkę, co prawda, tego kalendarza, bo jakby tak moja mama zobaczyła, to nie chciałaby mi psuć niespodzianki, a okładkę już widziała, także tak wygląda kalendarz. O, już Wam pokażę. O, tak. Tak wygląda kalendarz i on tu każdy miesiąc, to słuchajcie, ma inne zdjęcie i tak dalej. Zamówiliśmy dla jednej dziadków, w zasadzie dla jednej babci i dla drugiej, także to też zapakuję. Żałuję tylko, słuchajcie, bo zamawiałam to przez Rossmanna, że nie zrobiłam tego jako dwa osobne zamówienia, bo zrobiłam to po prostu, że dwa takie same i przyszło mi tak w jednym takim kartoniku, także dla jednych dziadków mogę spakować to w kartonie, natomiast dla drugich już będę musiała coś kombinować, zapakować to po prostu samo.
Także idę pakować dalej, a my widzimy się potem. Prezenty zapakowane. Także tak to się prezentuje. Tu mamy te kalendarze. Ten jeden zapakowałam, słuchajcie, po prostu w papier, ten drugi zostawiłam w kartoniku. Także tyle zrobione. Jeszcze zapakuję potem pewnie prezent y, od mojego męża dla małego, bo tak się w tym roku umówiliśmy, że Damian kupi coś od siebie, a ja też kupię tak jakby coś od siebie, żeby mały miał dwa prezenty. Zresztą on tych prezentów w tym roku to dostanie od groma. Także ja sobie grzeję jedzonko. I może już teraz nie włączając kamery od razu Wam pokażę, co mały będzie dzisiaj wcinał. Bo to się tak instagramowo prezentuje. Mamy brokuł. O, nie chce się nam sfokusować. Mamy brokuł. I to jest, słuchajcie, normalnie ryż taki na wagę ugotowałam, tylko żeby się bardziej kleił i, i ułożyłam po prostu z tego takie yy, kuleczki, kluseczki. Także będzie mucił, sobie śpi już dosyć długo, więc podejrzewam, że niedługo będziemy się budzić. Jestem, słuchajcie, w moim ugly sweaterze. Taki mały, nie wiem czy go widać, taki pingwin. Przyszłam się tylko w zasadzie z Wami pożegnać, bo myślę, że dzisiaj zakończę tego vloga. Mamy godzinę szesnastą dziesięć. Mały ma właśnie swoją ostatnią drzemkę. Jak wstanie, to będziemy się śpieszyć, żeby iść na te rorady. Potem wraca mój mąż, także już myślę, że nie będę się do Was odzywać. Mam nadzieję, że ten dzień z nami taki troszkę w świątecznym klimacie Wam się podobał. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam w kolejną środę o dziewiętnastej. Pa!